Dobra, siema znowu. A dzisiaj co? Odnośnie Ferroli, co mi się stało? Ano tak się stało, że w naszym silniku od podajnika od palet zblokowało spiralkę, tę, która podaje, z takiego pyłu, miału i tak dalej. Powiem wam, że ja czasami, znaczy czasami tak, to kontrolnie raz na jakiś czas czyszczę. No ale teraz, nie wiem, jakiś czas nie czyściłem, może zapomniałem, nie wiem. I myślałem, że mi się silnik spalił, bo nie podawało palet. Silnik się nie spalił, ale za to, widzicie, rozwaliło nam zębatki. Tą zębatkę. I rozwaliło nam ząbek tutaj. No i niestety nie jest to częścią zamienną, więc silniczek, no co, na półkę może kiedyś się przyda do czegoś. Nie mogłem znaleźć takiego silnika, co jest ważne, widzicie, ma tylko dwa konektorki i sobie kręci. Nie wiem, pewnie komputer przekazuje lewo, prawo, może tam, nie wiem, jest opcja, nigdy do tego nie doszedłem, czy jest właśnie cofnięcie, yy, jak się zblokuje tego podajnika. Nie czytałem w manualu, nie interesowałem się tym. Dobra. Czyli tak, stary mamy na dwa konektorki, a nowy, skurczę, na trzy konektorki. I teraz tak, to co przeczytałem, to jest, podłącza się, tutaj jest opisane jako jeden plus dwa to jest clockway, a dwa i trzy no to jest chyba anti-clockway, ale nie wiem, czemu jest oznaczony C C W, nie wiem, nie wiem. No, C W wiadomo, clockway, czyli podłączamy konektorek do pierwszego, tu nawet są napisane. No dobrze, tutaj jest na płytkach, o, widzicie, jeden, dwa i trzy, czyli podłączamy jedynka z dwójką i powinno banglać nam na clockway. Co jeszcze dziwne, że ten silniczek w ogóle jest taki luźny. Przykręca, przykręcamy go do pieczki, na, do pieca na cztery śruby, na cztery, tak, na cztery śruby. To wchodzi nam w środek w piec, na tą ta nakładka i on nie przykręca się tutaj nigdzie, ten silniczek. On po prostu sobie leży i ma taki, jak widzicie, odbojnik. Ja go trochę izolacją owinąłem, bo już się skończył. Tak można zobaczyć, tu jak jest porozwalany, widzicie? Od, od tego, że uderzył. Dobra, ja się biorę tam. Mam nadzieję, że będzie na tyle miejsca, żebym wam po, chociaż po, po prostu pokazał, jak to wygląda tam od strony, od strony tylnej, od tylnej części strony pieca. Także zaraz się widzimy, taki króciutki silnik właśnie odnośnie Ferroli naszej kurczy kochanej. Także trzymajcie się na chwilę. Dobra, i teraz jak widzicie, silniczek na te cztery śrubeczki przykręca się, wkłada się go, tą całą spiralę.
I tą końcóweczkę tutaj trzeba. Powiem wam, będzie misja z <laughs> załapaniem tych śrubek, no ale co, jakoś sobie damy radę. I co jeszcze mnie interesuje, trzeba ją odkurzyć tutaj, że kurde, presostat jest podłączony, ale on sobie wisi. Kurwa, czemu on nie jest nigdzie podłączony? Nie mam pojęcia, gdzie on był, może ktoś z was, fachowców od Ferroli, powie mi. Ja tu postaram się rozglądnąć i zobaczyć, co tam. No ale dobra, bierzemy się. Zamontowanie silnika, weźmiemy zaraz odkurzaczy. Kurde, ale tu pyłu jest, ja ci kręcę. Masakra. Powiem wam, pyli strasznie ten piec, nie? Tak jak mówiłem, fajny, fajny termokominek, ale ja się cieszę, że go w domu nie mam. Dobra, ja się biorę za składanie i później pokażę wam efekcik. Dobra, no to co? Silniczek wmontowany. Odpalamy rakietę. Jestem sam ciekaw, czy to ruszy, czy to nie ruszy. Kurde, powiem wam, że tam wszystko z tyłu dobrze skręciłem, a dalej jakieś światło prześwituje, nie wiem czemu. No dawaj, kręć się. Ale czekajcie, on w dobrą stronę kręci, czy nie w dobrą? Niby w dobrą. Tak jak tutaj. A, to fajnie, że widzicie. Czy jaki luźny, kurde, lata to. Dobra, zaraz go zobaczymy, czy ogień będzie. Dobra, na próbę trochę palet nasypałem. Widzicie co, on pusty ten był, kurczę, podajnik. No i on jak przy starcie włącza się, no to on kręci, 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 żeby nasypać i dopiero później po tro-, tak troszeczkę podaje. Ja też mogłem do koszyka nasypać na rozpałkę. No zobaczymy, czy on zaraz błąd złapie, dlatego że mało tego paletu jest, się nie rozpali. Będzie trzeba jeszcze raz, dlatego że dopiero teraz mm, zasypał, zapełnił się ten podajnik, nie? No zobaczymy. Tu chyba jakaś tuleja, wiecie co, jeszcze kurczę. Powinna być, ja nie mam tokarki, może pomierzę sobie i gdzieś do kogoś podbiję, żeby mi roztoczył. Wyciągnę sobie jeszcze raz ten silnik i tulejka pomiędzy właśnie yy, obudową, jest taka plastikowa, ona już pewnie wyrobiona. Pomiędzy obudową, a właśnie gdzie trzpień wychodzi z tego podajnika. No i taką tulejeczkę jakąś, kurczę, może z plastiku coś dorobić, albo nie wiem, mosiężną. No mosiężną, nie wiem, nie wiem, zobaczę, no pokombinuję coś. Dobra, cieszę się, że chodzi, bo zima przychodzi, a kurde, silnik się zrąbał i jak na razie to grzałem sobie tylko boiler elektrycznie, ale to takie grzanie elektrycznie, powiem wam, bez bufora, no to co on zagrzał, ustawiłem do osiemdziesięciu, dwie osoby prysznic se wzięły i nara, kurczę, czterdzieści stopni i z-, zanim on nagrzeje, to, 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 to też misja. Dobra, czekamy sobie. Zaczynasz rozpalać, nie rozpalasz piec. Dobra, zaraz zobaczymy, wrócę do was, czy, czy rozpali sobie, nie? Dobra, no i piecyk się rozpala, widzę, wszystko fajne, troszeczkę mu zajęło, ale to tak jak wspominałem, że ja mu nie nasypałem do, yy, do kosza, ani, ani ten wirnik był pusty. I co jeszcze jedna ciekawostka z naszą, naszym piecem, kurde, ale on uwalony jest, nie trzeba poczyścić. Co jeszcze ciekawostka, powiem wam, jak ten silnik, widzieliście te tryby, te zęby i tak dalej, nie? On był zblokowany. Ja włączałem, ja włączyłem piec i ja też czasem pos-, na słuch słyszałem, czy coś tam zblokowane jest, czy nie, i on buczy proste, nie chciał ruszyć. No to ja co, wziąłem ten wirnik, wyczyściłem, wyciągnąłem ten podajnik i tak dalej, z góry w sumie taką pokrywkę, odkręciłem, wyczyściłem to, wyczyściłem to, skręciłem, nasypałem garść palet, on dalej nie chce. Mówię, kurczę, co z nim? No i włączyłem jeszcze raz, bo wyłączyłem piec, włączyłem piec. I próbowałem go ruszyć ręcznie z tyłu właśnie, tak jak tu widzicie, ta śrubka jest. I ja próbowałem tą śrubką pchnąć, pomóc mu, no on nie chciał, no on tak chciał i nie chciał, nie? Było słychać, że buczy. No i ja mówię, dobra, on, kurczę, nie spalił się, mam nadzieję, rozkręciłem, mówię, może coś tam się stało. No i to się stało, że te zęby się połamały. I powiem wam, że to nie, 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 nie od wczoraj, nie od przedwczoraj, to już było po prostu gdzieś jakiś, zblokowało go raz, dwa, przeskoczył jakiś ząbek i mieliło go, mieliło, mieliło. A co jest jeszcze najśmieszniejsze, że ona żadnego błędu mi nie wywalała. Nie wywaliła żadnego błędu, żadnego z podajnikiem, z blokowaniem i tak dalej. Nie wiem czemu. Ona próbowała i co chwilę było słychać tylko bu, jaką buczy, tak jakby go włączała. Nie wiem, komputer myślał, że ona obkręca, no nie wiem, dobra, nie ma tam czujnika żadnych obrotów ani tak dalej. No ale jest czujnik, że piec nie grzeje, a on podaje. No w pewnym momencie, jak na przykład nie ma peletów, to on sam łapie błąd, że ma pelet i się wyłącza. I jest error, zabrakło peletu, ja zapomniałem dosypać tam i tak dalej, i tak dalej. I kurde, powiem wam, że spoko, no ale tak, no to ja włączonego ją buczy, buczy i w ogóle żadnego błędu, nic nie było, nic, nic, nic. Także dobra, dobra, piec działa. Tfu, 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 mam nadzieję, że to już ostatnia niespodzianka, znaczy, no ostatnia niespodzianka. Mam nadzieję, że w ogóle ostatnia, a nie w tym roku, kurde, bo zima idzie.
A ja nie mam też, kurczę, ani nadziei, ani chęci. I co do kosztów silnika, niestety, ale kosztował mnie on siedemset pięćdziesiąt lej i czekałem tydzień na niego. Trzymajcie się i do następnego. Hejka.